W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, błogosławię Ciebie, że dajesz nam ten czas. Proszę Cię o Ducha Świętego na ten czas spotkania, abyśmy mogli pochylać się nad Twoim Słowem, kosztować Go i poznawać się w Twoim duchu. Proszę Cię, Panie, abyś pozwolił nam też doświadczyć tej wolności, którą daje Jezus Chrystus, przychodząc do nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Święty Franciszku z Asyżu, Święta Klaro, wszyscy nasi święci patronowie.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
Amen. Bracia, myślę, że czeka nas wspaniała przygoda. Mogę powiedzieć to o sobie. Chciałbym zaproponować Wam w tym tygodniu list świętego Pawła Apostoła do Galatów. Byłem wzruszony, kiedy wczoraj, otworzywszy brewiarz na godzinie czytań, zobaczyłem, że na ten tydzień, owszem, nam się przerwie, bo będzie Środa Popielcowa, ale akurat w tym tygodniu Święta Matka Kościół zaprasza nas, aby dokładnie od poniedział- od niedzieli do soboty przeczytać cały list świętego Pawła Apostoła do Galatów. Podczas godziny czytań na fragmenty jest podzielony. I ja chciałbym zaprosić Was, abyśmy wspólnie przeżyli taką przygodę w lekturze tego listu. Od razu chciałbym sprostować pewne wizje, pewnie, które macie, nie wiem, jak wiecie, jak sobie wyobrażacie, że będzie wyglądało to spotkanie. To jest troszeczkę tak, że jak idziesz do kina i myślisz, że idziesz na komedię, a jest film historyczny, to człowiek cały czas tak, prawda, chce się śmiać, a nie ma do czego i siedzi taki, e, no, dlaczego tak się nie dzieje? A jak idzie z nastawieniem, że jest film historyczny i jest film historyczny, to wszystko jest dobrze, nie musi się śmiać, no bo szedł na film historyczny. I teraz jaką będę chciał zaproponować Wam metodologię? Mianowicie nie będzie polegało to na tym, że będziemy tutaj egzegetycznie, wiersz po wierszu jechali, ja Wam będę rzucał słówka greckie, tłumaczył, co one oznaczają, to, ponieważ takie rzeczy po części będziecie mieli w dalszej części formacji i jak ktoś chce, właśnie będzie mógł pogłębiać również od takiej strony egzegetycznej ten list, rozbierać go na części, na kawałki. To, co do czego chciałbym Was teraz zaprosić, to jest pewna duchowa lektura. To znaczy, będę odnosił się do pewnych fragmentów e, świętego Pawła z listu i będziemy przechodzić po części, etap po etapie, te fragmenty listu, ale pomysł jest taki, żeby próbować odnosić to do mojego, do waszego życia. Żebyście zobaczyli, może wy to doskonale znacie. Jeżeli znacie, to na pewno nic się złego nie stanie. Jak jeszcze raz teraz ze mną przeżyjecie to doświadczenie świętego Pawła. Zastanawiałem się, jaki list wybrać. To już jest kolejny rok, kiedy mam tą łaskę, że mogę się spotykać z braćmi nowicjuszami teraz z wami.
I muszę wam powiedzieć, że dla mnie to jest wielka łaska. Może kiedyś, jak będziecie dłużej w zakonie, to zobaczycie. Właśnie jak jest łaska, że, że można coś zrobić dla braci. Że Pan Bóg daje, daje łaskę, że możesz się czymś podzielić. Ja jestem człowiekiem słabym, <laughs> jestem grzesznikiem. Jedyne, co mam, to są moje grzechy. Ale będę się chciał dzielić z wami również tym. No, również tym. Yy, tym, kim jestem, tym, jak przeżywam moją wiarę, jej brak, moje trudności. I zastanawiałem się właśnie, co, co, co zaproponować. Takim jednym z ulubionych moich listów jest list świętego Pawła Apostoła do Rzymian. On jest taki, jest taki list programowy Pawła, można powiedzieć, bardzo piękny. I takim odkryciem moim również było, że list świętego Pawła do Galatów jest takim przedsionkiem listu do Rzymian. To znaczy w Rzymian jest to samo, co w Galatów, tylko że tamto jest tak systematycznie rozbudowane, opowiedziane, co i tak. Dlaczego? Dlaczego ja wybrałem list do Galatów? Mianowicie ten list traktuje o kwestii usprawiedliwienia, usprawiedliwienia płynącego z wiary. I jest tu bardzo mocno i mocno postawiona kwestia wolności człowieka. Ja osobiście mam hopla na punkcie wolności, zawsze miałem. I dla mnie wolność, którą przynosi Jezus Chrystus, to jest rzecz cudowna. I sam pamiętam swój nowicjat, tego przeżywałem, trudności i zmagania, które miałem. I dlatego moim zdaniem ten list, każdy fragment Pisma Świętego dobrze odpowiada, ale ten, myślę, też jakoś będzie nam pomagał, żeby tę sytuację waszą odnaleźć. Co Pan Bóg konkretnie chce powiedzieć do waszego życia. Więc przede wszystkim mamy Galatów, Paweł pisze do Galatów, czyli pisze do konkretnej wspólnoty. Do konkretnej wspólnoty. I tak również Pan Bóg dzisiaj, to jest sytuacja się nie zmieniła akurat, Pan Bóg przychodzi też do waszego życia, też do konkretnej wspólnoty. I teraz Paweł odpowiada troszeczkę na, na, na różne trudności, które ta wspólnota przeżywa i dlatego wy, na przykład jako wspólnota, yy, mam na, nie wiem, czy już przeżywacie jakieś trudności, bijecie się jeszcze, nie bijecie, jakie są między wami relacje, jeszcze nie, a no spokojnie, wszystko przed wami, <laughs> prawda? Ale że, że jako wspólnota przeżywacie też pewną dynamikę. Myślę, że zauważyliście różnicę, jak było w postulacie, prawda, jak było w nowicjacie. Ja pamiętam moment, kiedy przyjechałem do postulatu, <laughs> do końca życia chyba nie zapomnę. Przyjechałem do postulatu, było osiemnaście lat temu i pamiętam jak dziś w Krośnie wtedy przyjeżdżam i mnie przywitało dwóch moich braci. Obydwaj byli wówczas obcięci na łyso i, i ja, ja wiecie, ja przyjeżdżam, myślę, Boże, wstępuję do zakonu. Prawda? To jest cudow-, cudowna rzecz dla mnie. Cudowne. I tak mistycznie wchodziłem, pamiętam, do tego pomieszczenia, przeszedłem tą bramę, żegnałem się, mówię, Boże, przekraczam bramę nieba. Prawda? Tak myślałem, naprawdę. Tak myślałem, bo ja nie znałem kapucynów. Prawda? I <laughs> I wchodzę, a to wychodzi takich dwóch, tak średnio ze sto czterdzieści średnia <laughs> wagi, prawda? I do mnie jeden. Cześć, jestem Misiek! Myślę sobie, o słodki Panie Boże, mój współbrat w zakonie, <laughs> prawda? Obcięty na łyso. No. Yy, I zderzyłem się z pewną rzeczywistością, która nie do końca odpowiadała mojej wizji mistycznej, prawda, którą miałem na życie. I teraz tak samo było z tymi pierwszymi wspólnotami chrześcijańskimi i te listy, które są listami Pawła, to są listy, które odpowiadają na pewne problemy, które ci po prostu ludzie mają. I dlatego to jest genialna rzecz, że wy, jeżeli jako wspólnota przeżywacie jakieś trudności, problemy, możecie szukać światła na waszą sytuację po prostu w Słowie Bożym. W czym, z czym Paweł walczy? To takie jakby krótkie rozpoznanie w liście do Galatów. Paweł mianowicie walczy z sytuacją, którą, yy, która jest taka, że Żydzi uważali, że zostaną usprawiedliwieni przez prawo. I Paweł mówi, słuchaj, nie zostaniesz usprawiedliwiony przez prawo, chyba, to jest piękne, że prawo zachowujesz. A nikt nie zachowuje prawa. Oczywiście, może ci się zdarzyć, że nie wiem, jest dziesięć przykazań, ty dziewięć zachowujesz. <laughs> Ale na dziesiątym się wykładasz. I to jest piękne. To jest piękne, że <laughs> Pan Bóg dał dziesięć przykazań, <laughs> prawda? I my jesteśmy zaproszeni, żeby je przestrzegać. To halo, żebyście mnie słuchali dobrym uchem, prawda? Ale Pan Bóg dał dziesięć przykazań, żeby człowiek zobaczył, że nie jest w stanie zachować dziesięciu przykazań. To jest naprawdę bardzo niewiele, bardzo niewiele. I zarówno Galatów, jak i Rzymian zachęcam również potem do osobistej lektury. Jeżeli możecie, to chciałbym was zaprosić, żebyście też, tego nie będzie dużo, pod wieczór sobie przeczytali ten fragment, który teraz będziemy jakoś na kawałki ciąć i obrabiać, dobrze? Żeby jakoś to słowo mogło też już do was od razu dochodzić, jak będziecie je czytać, z tego, co usłyszeliście, z tego, co będzie was dotykać. Sugerowałbym, żeby nie robić notatek, jesteście wolni, róbcie co chcecie, ale jest taka pokusa, jak się robi notatki, że zrobi skrypt, prawda? Ja skrypt mam, <laughs> nie ma potrzeby go pisać, a lepiej, wolałbym, żebyście się nastawili na słuchanie, abyście myśleli, no, co to mi mówi, prawda? Czy to się odnosi jakoś do mojego życia, czy nie. Więc jest tutaj swego rodzaju walka wewnętrzna, która jest w danej wspólnocie, prawda? Jak dojść do zbawienia? Myślę, że to pytanie na początku nowicjatu jest bardzo poważne. Jak ty masz się zbawić? Bo to jest ba- ba- bardzo poważna sprawa. Czy masz się zbawić jako zakonnik? Czy masz się zbawić jako mąż jednej żony? Czy masz się zbawić jako sam... Jak ty masz się zbawić? W jakiej formie masz się zbawić? Niektórzy myślą, i dlatego jest rozmowa z kandydatami przed przyjściem do zakonu, prawda? Przychodzi taki niuniuś do zakonu i pytamy go, dlaczego chcesz wstąpić do zakonu?
Ja tyle w życiu nagrzeszyłem. <laughs> Prawda? Myśli, że większy grzesznik ode mnie. I przyszedłem tutaj pokutować za swoje grzechy. No, to my mu dziękujemy i nie przyjmujemy, prawda? Bo to jest przypadek patologiczny, należy leczyć, prawda? Zakon nie jest środowiskiem, gdzie chcemy ludzi leczyć. Oczywiście jest tutaj jakiś proces resocjalizacji dla każdego z was, <laughs> tak? To, to mamy tego świadomość, ale my się tu nie przychodzimy leczyć, tylko przychodzimy żyć tutaj z miłości do Pana Boga. A jak ktoś chce, ma intencję, że chce pokutować za swoje grzechy, to wspaniale, ale on równie dobrze może pokutować za swoje grzechy, ożeniwszy się <laughs> ze swoją narzeczoną, prawda? I może będzie miał większą pokutować. Nie wiem, zależy jaką ma narzeczoną, rozumiecie? To wszystko zależy od tego, jaki kto jest przede wszystkim, jak on odbiera tą rzeczywistość. I teraz, jakby chcemy czytać Słowo Boże, ważne jest nie za dużo wiedzy, ale troszeczkę wiedzy się przydaje. Ten list ma swoją strukturę, bo on był pisany tak jak każdy inny list w tych, w tych czasach. Czyli ma adresata, czyli na początku mamy pozdrowienie i przedstawienie się Pawła wspólnocie, potem jest jakieś wprowadzenie w treść, prawda? Narracjo, czyli przedstawienie faktów. Paweł mówi też o powołaniu, o zgromadzeniu w Jerozolimie, w konflikcie w Antiochii. I potem jest wyłożenie zasad w drugim rozdziale. To jest bardzo ważne, tam jest Ewangelia Pawłowa. Potem następuje cała argumentacja. Paweł przytacza pewne fakty, mówi: słuchajcie, zobaczcie, to jest tak, to nie jest tak. Bazuje tutaj też na Starym Testamencie, bo też pisze do pierwsze wspólnoty. Nie mówię, że tylko, ale było to też duża grupa judeo-chrześcijan, prawda? Czyli mamy do czynienia z ludźmi, którzy są Żydami, którzy wierzą w Boga Jahwe, Boga, który objawił się na, na Synaju, Boga, który złożył obietnicę i Boga, który obiecał Mesjasza. I czy Żydzi, część z nich uwierzyła i rozpoznała w Jezusie Chrystusie Mesjasza. I to są chrześcijanie, prawda? Ale oni mają za sobą cały bagaż błogosławiony, który my dzisiaj bardzo odkrywamy, bagaż Starego Testamentu, mówiąc, papież wspaniale o tym mówi, prawda, że nie możemy zrozumieć Jezusa Chrystusa bez Starego Testamentu. Bo Jezus Chrystus przychodzi jako wypełnienie obietnic, no a jak nie mamy obietnicy, to nie ma się co wypełniać. A Jezus Chrystus wypełnia obietnicę Boga, które Bóg złożył w Starym Testamencie. I dlatego my czujemy się bardzo złączeni z religią żydowską. Bardzo jesteśmy złączeni. Mamy wspólne korzenie. Tylko my widzimy, że te obietnice się już spełniły. Ale całe dziedzictwo to jest wspólne. To są nasi najbliżsi bracia. Rozumiecie? Mamy, mamy te same obietnice, tylko że oni czekają na, nich, na ich spełnienie, a my mówimy, one się spełniły i, i zrealizowały w Jezusie Chrystusie i my to możemy żyć. I do tego odwołuje się Paweł. I potem na koniec jest taka ekshortacja, tak, tak to pięknie mówią po łacinie, tak na marginesie, yy, prawda, to jest yy, Adhortacja, papież wydaje dokumenty, są encykliki, są też adhortacje, prawda? To jest taki dokument, który jest zachętą. Czyli papież chce nas do czegoś zachęcić, prawda? I wydaje taką adhortację, która jest zachętą na przykład do czytania Słowa Bożego, do jakiejś modlitwy, tego typu rzeczy. No i jest koniec, czyli zakończenie tego listu. I teraz jak będziemy czytać, to żebyście przechodzili troszeczkę nad formą, prawda? Czyli jest ta forma, ona nie jest przypisana Pawłowi Świętemu, że święty Paweł ma taki styl, że zawsze na początku pozdrawia adresatów i mówi, kto jest. Nie. Taki był styl. Jakbyśmy wzięli jakikolwiek list rzymski z tamtego okresu, to on mniej więcej tak wygląda. I do kogo pisze Paweł? Paweł pisze do Galatów i teraz egzegeci spierają się i to nie o to chodzi, żebyśmy teraz doszli, gdzie ta Galacja jest, <laughs> bo tutaj zdania są podzielone, ale mniej więcej żebyśmy byli, jesteśmy w basenie Morza Śródziemnego, okolice Turcji, Grecji, tamte okolice mniej więcej gdzieś tam leży Galacja, do których Galatów Paweł kieruje swoje słowa. I teraz Paweł tam bardzo dużo pisze o wolności. Bardzo dużo pisze o wolności. Teraz cofnijcie się o dwadzieścia, prawie dwa wieki wcześniej. Mamy Cesarstwo Rzymskie, które bardzo ciekawy miało sposób panowania, bo oni jednak, dla nich był bardzo ważny pokój, Pax Romana, prawda? Ten pokój, żeby, tylko żeby był pokój. Oni starali się podbijać pewne narody, ale potem dawali im bardzo dużo wolności, tylko żeby oni płacili daniny na rzecz państwa rzymskiego, a państwo rzymskie rozrastało się i, i trzymało nad wszystkim macki, ale tak, te daniny były bardzo delikatne w pewnym sensie, prawda? Czyli Rzymowi nie chodziło tylko o to, żeby łupić do, do granic możliwości, bo wiedzieli, że jak złupią do końca, to ten człowiek już tak naprawdę potem się będzie tylko buntował. I teraz te wojska rzymskie przechodziły z jednej strony na drugą i wyobraźcie sobie, że teraz idzie takie wojsko, przechodzi przez taką Galację. Jak parę razy takie wojsko przeszło, <laughs> słuchajcie, to taka kraina była biedna jak myszy kościelne byli ci ludzie. Dlaczego? No jak idzie dziesięć tysięcy wojska, przychodzi do wioski, to co mówi? Dzień dobry, czy mogą nas państwo nakarmić, prawda? Oni mówią, nie, nie możemy. <laughs> No to żołnierz wyciąga miecz i mówi, to w takim razie teraz już nie po, nie po dobroci, tylko, tylko po prostu dawajcie, co macie. I teraz te przemarsze wojsk ru, r, doprowadzały do ruiny niektóre części ówczesnego basenu Morza Śródziemnego. I teraz na skutek tej sytuacji ci ludzie czasami na skutek biedy musieli się sprzedawać w niewolę. No bo już wszystko rozdali, co mieli, wojsko przeszło dwa razy, zjadło wszystko zboże, zjadło wszystkie krowy, wszystkie świnie, wszystko znikło, nie ma nic. No i ci ludzie z biedy sprzedają się do niewoli, żeby mieć pieniądze na utrzymanie. I teraz kiedy Paweł pisze do Galatów i mówi o wolności, to żebyście wy wiedzieli, że Paweł nie ma na myśli takiej wolności tylko mistycznej, rozumiecie? Jak on mówi, słuchajcie, Jezus przynosi wolność, to Paweł myśli wolność, którą Galaci doskonale rozumieją. To tak jak ja bym wam dzisiaj mówił o głodzie. Co to znaczy, że Pan Bóg przychodzi, nasyca głodnych.
to my to traktujemy w Polsce troszeczkę jako taki głos duchowo-mistyczny. Bo dzięki Bogu w Polsce na razie głodu nie ma i daj Boże, żeby nie było. Ale gdybyśmy pojechali do Afryki i powiedzieli, że Pan Bóg nasyca głodnych, to wszyscy Afrykańczycy natychmiast zrozumieją, prawda? Czujecie tą różnicę, że to, co my czasami tu duchowo tak bardzo odbieramy, że ci ludzie zupełnie inaczej przeżywali. Dlaczego to mówię? Żebyście starali się czytać ten list w takim duchu, w jakim on został napisany, bo wtedy będą do was dochodzić te treści, które Paweł chciał przekazać. Czyli mamy czasy Klaudiusza i czasy Nerona. To są te czasy, kiedy powstaje ten list. Jest to przede wszystkim młoda wspólnota. To wiecie, to są wspólnoty, które mają dwadzieścia trzydzieści lat, <laughs> czterdzieści życia w znaczeniu chrześcijaństwa, no bo Jezus Chrystus umiera rok mniej więcej prawdopodobnie trzydziesty, prawda? Paweł pisze te listy, czyli prze-, przed rokiem siedemdziesiątym te listy są napisane, czyli mamy do czynienia z okresem czterdziestu lat, czyli jeżeli powstaje jakaś gmina chrześcijańska, to jest wszystko, to jest wszystko świeże. Bracia, mówiąc krótko, tak jak wasze powołanie, tak jak wasza wiara. To jest wszystko bardzo świeże i ci ludzie są pełni pytań. I oni w-, na końcu pytają w końcu to, o co w tym wszystkim chodzi, o co chodzi w tym wszystkim, w tym chrześcijaństwie. I dlatego jestem bardzo zadowolony właśnie, że mamy ten list, ponieważ mam nadzieję, że on pomoże wam pytać się o waszą tożsamość. Świeżo jesteś w zakonie. Co to znaczy być kapucynem? Co to znaczy być naśladowcą świętego Franciszka? Co to znaczy chcieć chodzić po śladach Jezusa Chrystusa? Słuchajcie, to są te same pytania, które zadawali sobie Galaci wówczas. Co to znaczy być chrześcijaninem? trzydzieści lat. Wtedy nie było instytucji papiestwa jako takiego, pra-, kodeksu prawa kanonicznego, dogmatów nie było, kanonu Pisma Świętego, tabernakulów nie było. Już pierwsze, pierwsze wieki w ogóle nie było tabernakulów, prawda? Nic nie było wtedy. Sprawowało się Eucharystię po domach. Rozumiecie, to jest, to jest żywa, żywy Kościół, który dopiero się tworzy. I ta wspólnota przeżywa wiele napięć, wiele, wiele trudności. I teraz do tego listu zostało napisane bardzo dużo komentarzy. Luter ten list też obracał na wszystkie strony, nie do końca go dobrze rozumiał, ale, ale tam ta kwestia wolności wypływa. I co, co jest ważne, że Pismo Święte, bracia, traktujemy w całości. Czyli nie dogmatyzujcie rzeczy na podstawie jednego fragmentu, dobra? Czyli jak czytamy list do Galatów, on mówi o wolności chrześcijańskiej, to my tą wolność chcemy rozumieć tak, jak je rozumie całe Pismo Święte, prawda? Bo na przykład tutaj jest powiedziane, że wiara płynie, znaczy, że usprawiedliwienie przychodzi z wiary. I to prawda. Ale list świętego Jakuba daje pewne dopełnienie, mówiąc, że wiara bez uczynków jest martwa. Ale usprawiedliwienie nie płynie z uczynków. Usprawiedliwienie płynie z wiary.
Jest taka piękna rzecz, to już na koniec tego wstępu, mianowicie pierwszego stycznia, czyli oczywiście my rok liturgiczny zaczynamy z początkiem Adwentu, pierwsza niedziela Adwentu, dla nas jest rok liturgiczny, wtedy się zaczyna. Ale w sposób cywilny rok zaczynamy pierwszego stycznia, Świętej Bożej Rodzicielki. I tego dnia, ja muszę wam powiedzieć, byłem bardzo poruszony, bo właśnie tego dnia, jak zobaczycie, jakie czytania są, to pierwsze czytanie, czyli wyobraź sobie, że ktoś po raz pierwszy przyszedł do kościoła pierwszego stycznia, jakiś młody chrześcijan, nigdy nie był w kościele, ciekawy, <laughs> przyjdzie do kościoła, mówi, zobaczymy, co tam jest. I pierwsze czytanie, które dostaje, jest czytanie z Księgi Liczb. To jest czytanie, to jest, to jest błogosławieństwo. To jest to nasze, które Franciszek zostawił braciom. To jest to błogosławieństwo z Księgi Liczb. A drugie czytanie jest czytanie z listu do Galatów, które mówi o wolności chrześcijańskiej. I zobacz, na progu nowego roku Pan Bóg nie obrzuca nas przykazaniami, to masz robić, to robić. Nie. Nie. Pan Bóg przychodzi w wielkiej wolności i mówi, słuchajcie, chcę podarować wam najpierw swoje błogosławieństwo, a potem każdemu z was chcę podarować wolność, która płynie z wiary w Jezusa Chrystusa. Taka jest perspektywa na początku roku, którą Pan Bóg nam podarowuje właśnie przez list do Galatów.